Wypierdalaj! Kurwa, co się spociłem?
Ta jest najgorsza.
Widzisz mnie?
Kurwa, co jest? Kurwa, pojebało ci się w dupie? Wypierdalaj! Kurwa, czuję go na plecach! Na plecach, a to nie!
Nawet na...
Pozdrów mamę chyba.
Wypierdalaj! No wypierdalaj! Aaaa! Kurwa, nie tędy!
To jest gry.
No do kurwa, no przeskaku, ty jebany debilu! Kurwa, gruby! Gruby tu jest! Wypierdalaj! No gruby! Co tu się odpierdala? Biegnij! Biegnij! No kurwa, nie zdążę! Dobrze. Uuu! Nara! O kurwa, dawaj! Skacz! Puść mnie. Ej! Puść mnie! Puść mnie. Jest! I gruby na niego się... Dobrze, kurwa, dziada! No pierdalaj go! Ja pierdolę, się cały spociłem, a to nawet straszne nie było.
Dwie minutki odpalać. Dobra.
O! Nie przestraszyłem się! O nie, nie. A nie, nie.
O,
O, Leviosa.
o, o, o.
No pojebało i w ogóle, no... Zamknijcie mordę zaraz, kurwa. Nie kurwa, nie nerwujcie mnie!
Przyszła do
Kurwa, co za mną puknęło, nie? Ej, teraz nie wiem, czy kurwa u mnie w domu, czy kurwa w grze. Ja się nie boję, kurwa, takie gier, proszę cię, pa, idziesz tu, idziesz tu.
Czas, masz barierkę od razu, kurwa.
Kurwa, co to jest? Ja się oplułem, no tutaj co to było? Dobra, zaskoczył mnie jebany, zaskoczył mnie. Więc mam spocony dupę, mamy plecy. Naprawdę, się...
O.
Nie wystraszyłem się. Biegnij! Biegnij! Szybciej! Otwieraj! Dobrze. Jazda z kurwami! A, Jessica to jest ta! Jego żona teraz, co ma dziecko z nim.
A.
<laughs> Kurwa ma.
Dokładnie.
Ja pierdolę.
Talasofobia to zaburzenie lękowe, którego podstawowym objawem jest wyolbrzymiony irracjonalny lęk przed morzem, a konkretnie morskimi głębinami i potencjalnymi niebezpieczeństwami, które czyhają w nich na człowieka.
O kurwa! Nie! Nie! Ja pierdolę, nie! Czemu w takich grach? Czemu w takich grach?
Okej.
Pierdolę! Ja pierdolę, co jest to kurwy, no płyń! Nie, ja nie gram, ja się cały boję, nie boję się, jebana choroba. Płyń!
Zapałem?
Ty kurwa!
Kurwa! Wypierdalaj! Co to kurwa jest? To się na wodzie bije!
Bardzo dobrze. Za to, że mnie wyrzuciłeś.
Zamknij mordę, wypierdalaj stąd! Kurwa, zaraz wyjdziesz stąd sama, nie? Albo ci kurwa zaraz pomogę!
Ale mówisz do mnie, czy do postaci?
Stukaj wielokrotnie.
Do ciebie mówię!
Stukaj wielokrotnie, Kuba.
Nie mogę, ja nie mogę nawet płynąć! Lecimy! Nie pierdolimy się w tańcu! Dawaj! Dobra, to było easy, kurwa. Dobra, pa jak lecę!
Gdzie chłopie?
I cyk, kurwa, lewą! Wiecie, to nie no...
O, ale ci mało tratwy zostało, morda.
O. Kurwa! Co to kurwa jest?
Odwróć się, a będzie bliżej.
Cześć. Cześć, ziomki, poziomki. Siema, ziomki, poziomki, dobra! Kurwa, przyspiesza jebany! Ja pierdolę.
Dziecko się mojego zesrał. Mojej dziewczynki.
Kurwa, kto to zrobił?
Co to było? Jezus.
Myślałem, że to w grze, kurwa w grze, debilu jebany. Siema! <laughs> Nie bez... Kurwa! Wypierdalaj! No dobra, to jest jeden z naszych. Czemu mnie nie zawołałeś po imieniu, debilu jebany? Uciekaj! Uciekaj z nim! Mordo, czekaj na mnie! W kupie raźniej! Ja pierdolę!
Płaczę, kurwa.
Pomocy gwałcą!
Jebać policję, jebać, jebać policję. Nie boję się. O kurwa, boję się! Boję się. Kurwa, złapało mnie to gówno. Co to kurwa jest?
Golum.
O, ma siusiaczkę śmiesznego. Że idzie mi wpierdolić chyba! Co ma być, to będzie! Ła! Ła! Zawsze i wszędzie! Ła! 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 Oddychać nie mogę! Grać muszę, bo się uduszę.
Się otworzyły tamte.
Uduszę się. Kurwa.
Wiesz, idziesz prosto do niego.
Kurwa.
Dobra, ja się was nie boję, bo ja mam dupie na boję.
I elo, patrz, jak to było szybki bill. O ty kurwo! Skopię ci pizdę zaraz. Coś tu się pierdoli, nawet ja takich snów pojebanych nie mam. <gasps> Kurwa. Druga kurwa strona. O kurwa druga strona. O kurwa druga strona. Łapię cię! Jessica! Jessie! Co się za mną? Wiedziałem. Wiep mu, kopa. Dobrze! Kurwa się przestraszyłem! O kurwa! Ja następny byłem! A, ja pierdolę! Uuu! Jazda! Jedziemy! Pyk prawo! O kurwa, nie tędy droga! Ale lecimy tędy! Lewo! I prawo! O kurwa! Puść mnie. Dobra, żartowałem. Lewo! I w prawo. O nie, w lewo. Płezowka i prosto. Schodź, schodź, schodź.
Be careful.
Ho, ho, ho! Ho, ho! Ho, ho, ho! Brawo! <laughs> Brawo, Black! Oby tak dalej, oby tak dalej.
Oh shit! Come on!
Oż ty kurwo! Nie! Nie! Mówiłem dopiero coś o niej! O ty kurwo! A bo zostawię cię tutaj i ja sobie pójdę stąd. No bo zostaw ją, Black! Zostaw ją! Black! Black, zostaw ją gdzieś tutaj. Chuj z nią. <gasps> Oż ty kurwo! Broń ją! Nie no, o, zostaw ją, zostaw ją, zostaw ją. Rzuciłem na pożarcie. Co on tak nie wygląda? Nie ma, on została wyruchana 15 razy. Bóg cię kocha. Co ty robisz, ty cipo, jak ty Black jest cipą? A to brzydkie jest. To chyba w ogóle nie moje. O, wiedziałem. Gdzie Maciek? Lecimy do domu? Czy gdzieś tu cię wykurwić w te krzaki? Ja bym go wykurwił w te krzaki. O, tutaj bym go zostawił, o tutaj. Nie, nie, żartuję. To w ogóle nie jest chyba moje dziecko, nie tak BTW. Opowiem ci, jak dorośniesz, co się działo z twoją matką. Jak się bzykała, kurwa, z 15.